Siema! Z tej strony oczywiście Kel. Dzisiaj porozmawiamy sobie o dość ciekawym temacie, który widziałem mało youtuberów jeszcze porusza, czy raczej poketuberów, a dużo ludzi już ciekawi. Porozmawiamy sobie o rotacji, która nastąpi 11 kwietnia. Najstarszy blok wyrotuje, czyli blok F, a wejdzie blok I. Meta bardzo się zmieni, bo wypadną talie takie jak Lost Box, Lugia, Regidrago, Gardevoir się dużo zmieni. No na pamięć nie pamiętam, co tam jeszcze, bardzo dużo deków rotuje. Snorlax Stall, Control może nie być już kontrolem, bo dużo kart wypadnie, jak Rotom, Lumineon V oczywiście i wiele kart. No ale nic. Na czym się będziemy wzorować, czy raczej czerpać informacje? Oczywiście z krajów azjatyckich, czyli z Japonii, bo tam już grają porotacyjnie. Ostatnio był duży turniej w Fukuoce, nie wiem, jak to się odmienia, na 5000 graczy. Grało tam dużo naszych europejskich i amerykańskich graczy, między innymi Tortereklew, który zajął miejsce 11. <clears throat> No i ogólnie nie wiem, czy możemy się tym jakoś mocno kierować, bo na przykład wygrał Feraligatr, już pokażemy listę, o taka. Feraligatr znany nam z Munkidori, tylko tutaj kolega Azjata nie zagrał z... Znaczy zagrał też, bo my zwykle graliśmy Mimikyu, on tutaj wtechował jeszcze Milotika, co widocznie fajnie podziałało, bo większość teraz deków w porotacyjnych będzie głównie się opierało na Tera Pokemonach. I co? No nie mam tu nic niestandardowego. Ace Spec, Precious Trolley, jeden Budew, Crispin Lana. Oprócz tego te Luxurious Cape'y, które Feraligatory w obecnej mecie również grają. Linia energii 4 wodne, 3 Darkness, 2 Luminous. Darkness i Luminous oczywiście do możliwości użycia abilitki Munkidoriego, czyli przekładanie counterów z Feraligatora i z innych Pokemonów. Feraligator się swoją abilitką może sam obijać, nawet na benchu. No ogólnie deck bardzo ciekawy, ale czy <laughs> będzie BDIF-em po rotacji? Osobiście uważam, że nie. Możecie w komentarzach napisać, jak wy obstawiacie.
Tak, i co jeszcze? Miejsce drugie Gholdengo z Dragapultem, deck, który też raczej u nas w Europie, w Ameryce i tak dalej się raczej nie przyjął. Generalnie ludzie mówią, prosi, czyli najlepsi gracze w tą grę, że ten deck jest dość dobry. Dlaczego? Bo Gholdengo nadrabia braki Dragapulta, czyli robi wysokie knockouty, bije dużą bardzo liczbę obrażeń, a Dragapult robi to, czego Gholdengo brakowało, czyli rozkłada damage, atakuje w bench, no jeden Munkidori też do rozkładania damage'u bądź ściągania z własnych Pokemonów. Teraz zresztą były EUIC International w Londynie i właśnie bardzo dużo prosów sięgało po zwykłego Gholdengo i techowało Munkidori. Też tłumaczyli, że właśnie Munkidori chyba na Dragapulta i na Mirror bardzo dobry. Na Dragapulta zmienia matematykę, bo jak na przykład masz dwóch Gholdengo, Dragapult cię uderzy za 200, w drugiego za 60, to w następnej turze może Boss Order w drugiego, tamtego za 200, go za 60 i zgarnia 4 prizy i niby tutaj ten jeden Munkidori strasznie poprawia tą matematykę. Jeden pros, czyli profesjonalny gracz, również wtekował Rigid Banda, to się chyba nazywa? Band. Rigid Band, tak, to jest to, co Stage 1 Pokémony, Tool oczywiście, dostałem 30 obrażeń mniej z ataków Pokemona oponenta. Można się takimi rzeczami bawić, na pewno nie są złe. No i ogólnie Gholdengo bardzo dobrze teraz siedzi, ale <laughs> nie mówimy tutaj o obecnej rotacji, tylko już porotacyjnie. Jak widać dalej, Gholdengo jest mocny. <clears throat> Dalej mamy w ogóle ciekawe top 3. Feraligatr, Gholdengo z Pultem i Blissey na miejscu trzecim. Blissey z małpami, z żyrafą, Milotikiem, Cornerstone'em, czyli taki, można też powiedzieć, wall. Wall z Blissey do przekładania energii, no co tu za dużo powiedzieć. No typowy tank deck z tym nowym itemem, który pozwala nam przeszaflować swoje prizy. Jak na przykład byśmy mieli jakieś kluczowe karty w prize'ach, to ten item pozwala przeszaflować. Bardzo fajna karta. No tu nie ma co za dużo mówić. Typowy wall z Milotikiem, żyrafą i Cornerstone'em. Miejsce czwarte również wall, czyli jak widać walle bardzo dobrze się odnajdują porotacyjnie z bardzo ciekawym Ace Spekiem. Nie wiem, czemu go wybrał, naprawdę ten Ace Spec Chciałbym bardzo powiedzieć, że może mieć jakieś zastosowanie w jakiej talii, ale jest on po prostu słaby. Nie wiem, czemu go wybrał, no ale jak widać na... O, sorry, zamknąłem. Na 5000 graczy zajął miejsce czwarte. Czy... Tak, nie ten. No, nieważne. Na miejscu czwartym Wall. Na miejscu piątym deck, który mnie najbardziej interesuje obecnie, czyli nie wiadomo jeszcze, jak to nazwać, Terabox, Ogerpon Box. No różne są nazwy. Ogólnie zamysł tej talii jest fajny, bo właściwie jest to taki deck, który kontroluje board, a nie jest kontrolem, który teoretycznie ma odpowiedź na wszystko, bo ma wszystko, w tym ma Retreat Locka, ma duże obrażenia, ma dobry draw, ma search, ma item locka, no ma wszystko właściwie. To jest deck bardzo podobny, mi się wydaje, do decku, który w obecnej mecie już trochę mniej jest grany, ale pewnie jest wam dobrze znany, czyli Terapagos z wersją Pidgeotem lub nie, ale też z Noctowlami, z duchami. Taki typowo control board deck, który ma dużo możliwości, którym można wiele. I zresztą powiem wam osobiście, to jest deck, który mi na obecny moment też najbardziej przypadł do gustu porotacyjnie i już teraz go testuję. Mogę wam pokazać nawet. Już mam tutaj tego świetnego zawodnika, jaką jest Cleffa, Clefairy, nie wiem, od Lili. Tak zwany Masakrator Dragapulta i Raging Bolta. Jest to karta, która już wam pokazuję, działa bardzo fajnie, bo wszystkie przeciwnika Dragon Type Pokémony mają weakness, czyli podwójne obrażenia dostają od Psychic Pokémonów, czyli no a ta Clefairy jednak, nie Cleffa. Tak, Cleffa to jest podstawka, no nieważne. Ma atak taki typowo jak Raikou V, Entei V i tak dalej. Czyli 20 za każdego Pokemona na benchu twojego i przeciwnika. Bazowo tam bez Area 0 chyba za 200, bo 5, 5, czyli 10, 220, przepraszam, bo ma 200 plus, a nie 200x. No i czyli w takiego Dragapulta, jak macie z przeciwnikiem full bench zapełnione, czyli po 5 Pokemonów za 440 obrażeń. Za dwie energie, jedną Psychic, jedną Colorless, czyli no bardzo mocna karta. Jedynie co HP ma małe, ale no coś za coś, nie? No, deck bardzo konsystentny, bardzo fajny. Też go obecnie testuję.
Ja osobiście testuję, bo zasięgłem się Twitterem, sam Tord zresztą się wypowiedział, do Tordadeku też zaraz przyjdziemy, że co w tym Ogerboxie, tak go nazwijmy, powiedzmy w tym odcinku jest do zmiany, czyli Pikachu niekoniecznie jest tutaj w porządku, bo i tak mamy dużo tych Tera Pokemonów, a Tordowi zabrakło Cornerstone Ogerpona, to jest ten Fighting Ogerpon z jedną energią Fighting oczywiście, na przykład zamiast tego Pikachu. No bo jak widzicie, ten deck nie ma odpowiedzi na walle, bo wystarczy, że taki Cornerstone jest w enemy, albo ten, a nawet nie Cornerstone, ale sam Milotic. Tu są same Tera Pokemony atakujące. Nie Tera jest Mew, Ursaluna, Clefairy i Fezan, ale to nie są za bardzo Pokemony, które na początku gry chcą atakować, to są bardziej finishery. Także kamienny Ogerpon, kamienny, fightingowy, przepraszam. Jeżeli będziecie chcieli ten deck testować, to polecam z tą update'niętą wersją, chociaż ten też jest całkiem w porządku, ale mówię, ten nie ma za bardzo odpowiedzi na walle. Tak, i to był Nobuhiko Shimizu, Teraboxem najwyżej. Potem znowu dwa walle, to widzicie, jaki ten wall był silny na tym turnieju. Później jakiś Charizard z Noctowlem, też ciekawa koncepcja. Teraz chyba grają, od kiedy Budew wszedł, widziałem Charizarda różnie, albo klasycznego, albo z Dudunsparce'ami, też bardzo fajnie, jak widzicie po rotacji tu Japończycy grają z Terapagosem, z Noctowlami, z Fanrotomem, jedna Jetka nawet i Maximum Belt, o proszę. Maximum Belt nie mam pojęcia po co. Może, <laughs> nie wiem. Na pewno jakiś deck, który potrzeba było tych 50 obrażeń, może jakiś Mamoswine, bo jest bardzo tanki. No nieważne. No. Czyli na miejscu ósmym Charizard, później znowu jakiś Dragapult z duchami. No taki tradycyjny Expert, bardzo ciekawy, Unfair Stamp też się chyba jakiś pojawił teraz na EUIC, EUIC, tak poprawnie po angielsku to nazwijmy. Z dwoma Jackami, Lance'a już nie ma, czyli grają Jacków jako supportera, a Unfair Stampa chyba grał Gabriel i Vini Fernandezowie bracia. Jeśli się nie mylę, możecie mnie poprawić również w komentarzu. No i co? I później mamy miejsce 10, 11 również. Terabox się nazywa. To No to dobra, niech nie będzie Ogre Box, niech będzie Terabox. I nasz ukochany Tord Reklev na miejscu 11 swoim Teraboxem. W sumie nie wiem, czym się różni od tamtego, bardzo podobny, ale no, jak mówiłem, Tordowi brakło tutaj Cornerstone'a z Fighting Energią. Ja osobiście jeszcze dwa Earthen Vessele dodałem do mojej wersji testowej. Cutłem Pikachu z dwoma energiami, Lightning i Metal. Dodałem jedną energię Fighting, Cornerstone'a i właśnie drugiego Vessela, bo wydaje mi się, że tutaj search energii jest bardzo biedny nawet z tymi Noctoulami, bo w sumie jedyną kartą jest Vessel, a te energie są dość kluczowe. Jest ich dużo różnych. No i co tam dalej mamy? Wall. Na miejscu 13, czyli pechowym, jakiś Raging Bolt. Też go chyba grają teraz z Noctoulem i Hoothootem, Fan Rotomem. Tu ten single prize'owy Raging Bolt. Zamiast co się teraz gra w tym? Slither Wing? Chyba. Chyba że coś jeszcze innego, nie wiem. Nie jestem za bardzo fanem Raging Bolta w obecnej mecie, więc się nie interesuję. Ditto. Crispin. No, też taki standardowy. Na miejscu, które to jest 14, pierwszy Zoroark. Znaczy Zoroark, no N-Box. N-Box to nazwijmy N-Box. Jeszcze zobaczymy na miejscu kolejnym, czyli 15 Eevee Box. Ale pierwsze przejdziemy do tego Zoroarka. No, co powiedzieć o tym decku? Prosty deck. Abilitka Zoroarka jest jak Refinement od Kirli, która rotuje. Discardujesz jedną kartę, dobierasz dwie, jest to Stage 1 Pokémon, więc łatwo board zapełnić nim. Oprócz tego ma atak kopiujący z bencha Pokémon N atak jakiegokolwiek. Tu jest porotacyjny Greninja, czyli to samo za dwie ogniste energie, jedną basic. Colorless, przepraszam, nie basic. Discard all energy from this attack do no 90 w dwóch po benchu. Minimalnie gorsze, bo Greninja Radiant, o ile dobrze pamiętam, a na pewno dobrze pamiętam, jeszcze mógł w Aktywa uderzyć. No i co? Tu jest ten Reshiram od Ena.
Też całkiem w porządku. No i taki N-Box, można powiedzieć. Ciekawy deck, na pewno nie słaby też do potestowania. No i jest ten na miejscu 15 Eevee Box. Dość ciekawy deck. Na live teraz często się spotykam na tego Flareona z różnymi rzeczami, czy Leafeonem, czy nad Glaceonem, Sylveonem. Różnie ludzie testują. Czy ten Eevee Box jest dobry obecnie albo po rotacji? Wydaje mi się, że to jest taki deck, że można nim grać, można nim coś tam ugrać, ale raczej S ani A tier to nie będzie. To jest taki może trochę lepszy rogue deck. Bottom tier meta decków, powiedzmy, może tak. Taki CD tier. Ciężko mi stwierdzić. W następnym odcinku sobie może tier listę zrobimy, bo na dzisiaj w sumie się nie przygotowałem z tier listą, a w sumie spoko pomysł. Możemy sobie zrobić tier listę, ale na pewno sobie zerkniemy tier listę wśród japońskich graczy, bo oczywiście chodziło mi o tier listę z mojej własnej perspektywy obecnie. No i co? No i tutaj kończymy. Mamy tylko do top 16 na 5000 graczy w Fukuoce. Oprócz tego, co jeszcze mamy? Turnieje online'owe. Nie, przepraszam, nie online'owe, City Ligi, czyli turnieje takie jak my mamy Challenge i Cupy, to oni mają City Ligi. I tu też widzimy jakiś most z Zacianem, Blissey, Gholdengo, Terabox. No jest tutaj dużo wszystkiego w sumie. Też jakiś wall. No jak się tak przyjrzymy, to niby są podobieństwa, czyli bardzo dużo tych Raging Boltów też wygrywa. Te Teraboxy, o, jest Charizard z Dunsparce'em. Właśnie jeszcze ciekawy deck, którego nie zauważyliśmy w Fukuoce, jest deck na Slowkingu, który też mam obecnie złożony, testuję w obecnym formacie. Dużo osób się zastanawia, dlaczego ten deck jest taki dobry. Znaczy dobry, no też nie jest jakimś SA tierem, ale da się nim wygrywać. Dlaczego się da? Bo jest Kyurem i jest bardzo łatwy atak z tego Kyurema, Slowkingiem. A jak wiadomo, po rotacji już Manaphy rotuje, więc bench nie jest broniony w żaden sposób, chyba że jakiś świr sobie wtechuje Rabskę. A też już takich paru widziałem. No ogólnie deck ciekawy. Mi się wydaje, że on jeszcze, jak u nas będzie rotacja, dostanie drugie życie, bo tam w Japonii się niby przewija, ale też wiecie, różnie. Czasem coś wygra, potem znowu długo go nie ma, potem znowu jakieś top 4, top 8. No nie ma go za dużo, ale się tam gdzieś przewija. Bardzo ciekawy deck, mi się osobiście podoba. Ja lubię takie.
Co jeszcze? Aha, no i przejdziemy teraz do japońskiej strony pokecabook.com. Tutaj, jak widzicie, jest ich tier lista statystycznie zebrana z wszystkich tych turniejów z City League'a. Czyli według tej tier listy dalej w S tierze jest Dragapult. Ciężko stwierdzić, czy ten z Gholdengo, czy ten z duchami, czy może jeszcze z Thornsami jest zawsze opcja. Chociaż już najmniej grana z Thornsami, ale no, dużo graczy dalej wybiera Dragapulta. Na miejscu kolejnym jest właśnie ta Clefairy od Lili. Podejrzewam, że to po prostu chodzi o deki, co mają tą Clefairy, czyli w sumie Gardevoir, ten Terabox. Widziałem jeszcze jakieś tam deki miały to, ale już nie pamiętam co, bardzo mocna karta. Na miejscu trzecim jest Raging Bolt, na miejscu czwartym Gholdengo. No, Gholdengo jest bardzo mocny teraz. Obecnie tak. A-tier zaczynamy mostem, czyli Archaludonem. Dalej bardzo mocny, konsystentny deck. Charizard, jak widzicie, Budew już go tak nie boli. Wymyślili jakieś tam rzeczy, czy z tym Grand Tree, czy z Noctowlami, z różnymi takimi, że dalej się nim da grać. Zacian od Hope'a, czyli jakiś Hope Box może, albo Zacian w innych dekach. W B-tierze rozpoczynamy Gardevoir, dalej nią można grać, nie jest już może taka mocna, jak była, ale jak widać dalej B-tier to nie jest jeszcze zły tier. O, tutaj mamy tego Eevee Boxa w B-tierze, czyli no, widzicie, porotacyjnie, Azjaci go dają do B-tieru. Nawet wyżej od N-Boxa, czyli Zoroarka od N-a. 1,5% w miejscu czwartym w B-tierze Froslass. Froslass jest ciekawym deckiem i teraz, i po rotacji. To jest deck, który zawsze ludzi ciekawi. Podejrzewam, że każdy nim by lubił zagrać, ale zawsze jest ten moment, w którym każdy, kto tym grał, dochodzi do momentu, w którym stwierdza, że no, jest to trochę bait, bo czemu bait? Tym, jak wszystko wychodzi, jaki jest gameplan na to, czyli powystawiać te Snoruanty, wyewoluować je w Froslassy, item lokować tymi budewami, przekładać z Munkidori wszystko i jak to wszystko działa, to jest bardzo fajna rzecz, ale tu jest tak łatwo, żeby coś przestało działać. Czy na przykład obecnie Greninją 2 razy 90 po dwóch Froslassach, nie ma Froslassów, jest game over w tym momencie. Generalnie w tym deku, jak stracicie tego jedynego albo tych dwóch jedynych, jakie macie Froslassów, to już nie wystawicie raczej nowych. To już jest pograne w tym momencie, chyba że tam jeszcze jakoś będziecie to próbowali odratować W inny sposób, jakąś Ursaluną albo czymś, no ale ogólnie jest ciężko, bo no mało mają HP te Froslasy, 90. Czy w tym N-Boxie jest ten ognisty nowy Greninja, który też po 90 bije po benchu, czy po prostu Curem trzy Pokemony tak o wam zbija, bo to jest 110 od Slowkinga, który zresztą macie na kolejnym miejscu 1,3% Slowking. I no właśnie Manaphy'ego nie ma, więc ciężko ten bench bronić. No i to jest pięta achillesowa tej talii. Niska ilość HP, bardzo powolne rozkręcanie tych obrażeń. Jeżeli się wam uda lock zrobić i to kręcić, to już kręcicie do końca, ale naprawdę ciężko jest to zrobić. Czy przeciwnik na przykład głupiego Dragapulta wystawi jednego i będzie was nim strzelać, to to też już jest ciężko takie 320 zbić. Jedni próbują tymi Froslasami z jakimś Glaceonem. Jest ta wersja z Budewami, no są różne wersje, ale no raczej osobiście też to testowałem, dużo grałem Froslasami, bardzo lubię ten deck. Szczerze wam obecnie i porotacyjnie odradzam tą talię, jest to talia bait. No i na miejscu ostatnim, tak jak wcześniej wspomnieliśmy, 1,3% Slowking. I tak się kończy tabela według japońskich graczy. No, a oprócz tego, jak widzicie, tutaj jest ten, no bo oni tam już są strasznie dużo dodatków do przodu, czyli tam już są deki na tym Stevenie, Metagross, Marnie, Grimmsnarl. To też będą bardzo ciekawe deki, ten Metagross od Stevena, podobno to jest nowy tankowy deck, czyli tam można dochodzić nawet do 400 ileś HP. Też bardzo fajny. Tego Grimmsnarla nawet nie przerabiałem za dużo, ale tu też widzę jakiś Dark Box jest. Terastal Box, to tak chyba nazwali tego Terra Boxa naszego. Też jak widzicie tutaj ludzie testują. Tu jeszcze z tym Pikachu. No, Azjaci mają łeb do takich rzeczy. Tyranitar ten nowy. Hot Item Lock, Feraligatr, Salamence, Iron Thorns Pult, Aegislash, Mamoswine, też bardzo fajna koncept talii, którą można grać, która na pewno ma potencjał. Na którymś streamie Azula, jak właśnie omawiał tam chyba te azjatyckie turnieje, to mówił, że to będzie jego najbardziej jest zaciekawiony tą talią pod Mamoswine'em właśnie, bo też chyba pierwszy od dawna taki legitny deck na fighting typie. No bo wcześniej nie mieliśmy żadnego, był same takie bardziej rogue decki jak Grey Tusk, jak Greninja EX, nie Radiant, tylko EX, ten kamienny, fightingowy 310 HP.
No i co jeszcze? Na drugiej stronie Slowking, ten Ionobox, który chyba się wydawał lepszy niż będzie na papierze. Lily Clefairy. Sprawdzimy tak z ciekawości, jakie deki na tym są. A, są po prostu takie deki na tym jakieś z Espathrą, z Natuxatu. Tu jest ta wcześniej wspomniana Rabska, tu na tym Metagrossie, na Ogerponach, no tu jakiś wall. Ciekawe koncepcje ludzie z tym mają. No ale jak widzicie, da się do różnych deków to wsadzić i se chłopaki grają. Ten deck z Zacianem od Hope'a, czyli tutaj do mostu go wsadzili z Snorlaxem Hope'owym, który też zwiększa obrażenia. Znowu do mostu, tutaj taki typowy Hope Box. No, czyli też są jakieś różne opcje na granie tego. Blaziken. No ale to wiadomo, to już są bottom tier deki. Slaking, którym obecnie można grać Claw, Charizard, Milotic, czyli Wall, Hydreigon, Banette już chyba trochę nieżywy. No i dalej już nie będziemy jechać, moi drodzy. Myślę, że zrobimy sobie takie podsumowanie. Czekajcie, wam może bardziej siebie ukażę. Podsumowanie. Karta z potencjałem według mnie, która odmieni rotację, będzie na pewno ten mały ziomek. Zabijacz smoków wśród psychików. To będzie karta Game Changer według mnie. Deck, który ja osobiście na Bedifa bym teraz wybrał, to żaden, bo jest tyle dobrych decków, że ciężko coś powiedzieć, ale na pewno wysoko w tierze będzie ten Terabox. Według mnie też Raging Bolt jest bardzo wysoko w tierze będzie, bo dostanie dużo fajnych zabawek, dużo decków będzie miało źle na niego, on będzie miał na nie dobrze. No i ten Feraligatr też mnie ciekawi, jak to się finalnie rozwinie. Czy to dalej będzie robiło wyniki, czy to był jednorazowy taki występek wśród azjatyckich zawodników, czy u nas się też to przyjmie w Europie, Ameryce. Nie wiadomo. Możecie się podzielić waszymi przemyśleniami, opiniami i tak dalej, jak wy się odnajdujecie teraz, czym będziecie chcieli po rotacji spróbować, co was ciekawi, czy może wśród innych youtuberów, co już usłyszeliście. A na dziś będziemy kończyć. Zachęcam do zostawienia suba, dzwoneczka. Jeżeli chcecie więcej takiego kontentu, możecie również w komentarzach pisać, z czego byście chcieli filmiki, czy jeszcze jakieś filmiki z tej rotacji, czy na przykład omówienie EUIC.
Czy może jakichś konkretnych deków, a może po prostu byście chcieli zwykłego live streama na YouTubie bądź Twitchu z jakiegoś turnieju online'owego, które też często dość ostatnio gram. Także dajcie znać, co myślicie, co chcecie, czego nie chcecie. Możecie nawet obrażać, oczywiście w stopniu miłym, uwarunkowanym bardzo dobrze dobranymi słowami, jeżeli was wkurza coś. A na dzisiaj kończymy i życzę wam wszystkiego dobrego i do następnego.